Cześć, witam Was po dłuższej przerwie. Dziś gramy z Irlandią. Polska-Irlandia, czyli mecz przyjaźni tak naprawdę. Pamiętacie tych sympatycznych Irlandczyków z Euro, gdy Poznań był cały zielony. Tak, tak. To dzięki Euro zaowocowało tym spotkaniem, tym meczem towarzyskim. Polska-Irlandia w Dublinie to już dziś. Po raz 24 w historii zmierzymy się z drużyną z tej zielonej wyspy. Nasi wygrali dziesięciokrotnie, ośmiokrotnie remisowali i tylko było 5 porażek. Pierwsze spotkanie w 1938 roku w Warszawie, czyli rok przed wojną, wygraliśmy z Irlandią aż 6-0. Tak, to jest ostatni mecz towarzyski przed spotkaniem z Ukrainą, tym meczem, który no już wskaże nam drogę, czy jesteśmy gotowi bić się o awans, czy jeszcze nie. 20:45, Dublin. Musimy wszyscy wspierać naszą reprezentację. Co jeszcze? Co jeszcze? W bardzo dobrej formie jest Robert Lewandowski, który strzelił ostatnio w sobotę gola Bayerowi Leverkusen. Kuba Błaszczykowski również jest w dobrej formie. Ci nasi zmiennicy też w meczu z Rumunią pokazali się bardzo fajnie, wygrywając 4-1. Też o nich należy pamiętać. Co ważne, wraca Artur Boruc. Czy stanie między słupkami? Tego nie wiadomo. Po 3 latach rozłąki z reprezentacją ten facet naprawdę chyba spokorniał i może na długo, na długo stanąć w naszej reprezentacyjnej bramce, wygryzając Wojtka Szczęsnego, czy na przykład Przemka Tytonia, który w PSV Eindhoven obecnie nie gra. Tak, no nie zagra Łukasz Piszczek. Łukasz Piszczek nabawił się kontuzji w meczu, tym ostatnim właśnie z Bayerem Leverkusen. Jaki ja wynik przewiduję? Myślę, że wygramy ten mecz. Wygramy ten mecz 2-1. Nie ma co się obawiać Irlandczyków. Irlandczycy grając z Niemcami w meczu eliminacyjnym doznali no sromotnej porażki u siebie, słuchajcie. Przegrywali już 0-6 u siebie, zaznaczam, u siebie, by w końcu przegrać no 1-6 po bramce Koja w 92 minucie.
Także no to wiadomo, pamiętamy też z Euro tą drużynę, to była to najsłabsza ekipa, mimo tego, że prowadzi ją wybitny trener Giovanni Trapattoni. 2-1 dla naszych przewiduję odblokowanie się Roberta Lewandowskiego również w reprezentacji. Myślę, że ten chłopak, bo ostatnio, pamiętacie, strzelił gola Grecji, więc to już jest ponad pół roku, gdy nie trafił do siatki w reprezentacyjnych barwach. A wy jaki wynik przewidujecie? Piszcie oczywiście w komentarzach. Pozdrawiam was. Cześć, trzymajcie się.